Hej, hej, hej. Yy, witam was w kolejnym odcinku z Kirby and the Forgotten Land, w którym czeka nas ważna decyzja. Tak. Yy, mamy tornado. Ostatnio kupiłem sobie też boost prędkości, więc zobaczymy, jak on się sprawdzi na normalnych poziomach. No i lecimy dalej. Przez zimową krainę. Mhm. Jakiś tam seans. Cyk, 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 cyk. Ale sprint. Ale sprint. I, i. Lecimy dalej. A! A! Powraca to. Pyk! Mamy Katamari. Poziom kreatywności w tej grze, tych wszystkich rozwiązań, zagadek i tak dalej, to po prostu przeboski. Poziom tego wszystkiego. Nie mogę? Mogę, z boostem pręd... Idę, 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 idę. Idę do przodu. Jest! Bezpieczną jaskinię przed wiatrem. Przepraszam! <laughs> Oni tutaj tak sobie... Wraca ta moja ulubiona muzyka. Oni sobie tutaj tak siedzieli. Takie bali się wiatru, ukryli się w jaskini przed wiatrem i huragan, znaczy i wiatr przyszedł do nich w postaci różowej kulki, która zjada wszystko na swojej drodze. I ta muzyka powra- i ta muzyka też powróciła, moja ulubiona. A bardziej jej ulubiony fragment. Dyn, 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 dyn!
Lecimy dalej. Dobra. Tutaj mamy okrąg. Ej, pojawili się tutaj. O. Jedzenie. O. Trzy posiłki w morzu. To jest chyba taki żart. W sensie, znaczy taki żart. Takie nawiązanie do tego, że posiłki morza. I to jest chyba takie nawiązanie do, do owoców morza. W sensie, w sensie, że to nie są owoce morza, ale po prostu, że są w wodzie dania. I to jest takie śmieszne nawiązanie. Ja nie wiem. Może ja się mylę, ale... Ostatni posiłek. To było proste. Wiem, że można by było tego nie zauważyć, po prostu przepłynąć. Dalej totalnie tego nie widząc i kończy mi się boost. Boost mi się kończy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Chwila, pięć, dziesięć sekundowe. I wpadłem do wody na koniec. O, znowu ten fragment wchodzi. Hop. Oj, lod. Ogniem, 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 ogniem. O! Pa! Pewnie ogień mi się przyda, skoro dają mi tutaj. Dobra. Znowu wiatry. No to jest mechanika tego poziomu, tak? Wiatry. Na razie każdy jeden poziom miał fantastyczną mechanikę. W sensie bardzo dobrą, fantastyczną albo bardzo dobrą yy, mechanikę po prostu. Tam była gdzieś tam, gdzieś była mechanika. Yy, nie pamiętam, była gdzieś mechanika taka, że to było w pierwszym świecie, że trzeba było wybrać odpowiednią drogę, trzeba było znaleźć jakieś podpowiedzi, którą drogę trzeba iść.
Mechanika z tym, że, się, że jest właśnie się zgubionym w tym, że można się zgubić albo znaleźć poprawną drogę w galerii handlowej. Jest taki żart, że galerie są takie duże, że się tam zgubić można. Gdzieś indziej była mechanika z tym, że trzeba, yy, że na lodzie się można ślizgać i trzeba tak przejeżdżać. To było w drugim świecie. W trzecim świecie była mechanika wyścigów. Tutaj jest mechanika tego, że jesteśmy w wielkim mieście i mamy Big Bena. Mamy Big Ben, skocz do dziury. Jest Big Ben i jeszcze jakieś podwo- podziemne te metra. Podziemne metra. Yy, tutaj jeszcze jakieś jaskinie w ogóle. Wow. Szybko! Nie! Nie! Pyk, pyk, pyk. O! Ostatni, piąty, jej! Dyn, dyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, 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 dym. I co teraz? Aha! O, o nie, o nie, o nie. Um, <laughs> tego nie przewidziałem. Aha, że wykorzystujemy wiatr teraz! Że wykorzystujemy wiatr, żeby dojść do wyjścia. Jakie to jest mądre. Ja! To jest takie mądre. Wow. Po prostu wow. Okej. Dyn, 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 dyn. Tarabam, bam, bam, dyn, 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 dyn. Mm, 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 mm. W ogóle znaleźliśmy ten y, zwój. Kolejny poziom to... Halo? O! Most. Most. Walka na wielkim moście?
Dobra. Lecimy dalej i robimy te challenge, bo muszę nadrabiać z nimi, bo zaraz mi wystarczy, bo mamy ulepszenie trzeciego poziomu dla ognia. Może tego nie widzieliście, bo tam mówiłem. Tam w skrzynce było. Trzeci poziom ulepszenia ognia. Więc będą trzeci poziomy. Pewnie czwarty już nie. Bo trzeci to już jest dużo. Nie! O! A, a to była zamrożona woda. Ta. Pyk. Dobra. No zdążyłem w czasie. Ledwo, ale zdążyłem. Kirby, za dużo razy się tak uśmiechasz, jak to zdobywasz. No. Za dużo razy się uśmiechasz. Zaraz ci usta ci się zaraz rozrosną, znaczy rozerwą. W sensie, w sumie to jak Kirby'emu się mogą usta rozerwać, jak on może, po, może wsysać wszystko, jedynie otwierając na chwilę buzię. Wyzwanie Crasha. Chwileczkę. Aha. A, zepsułem. A nie. Aha, bo tu wolniej czas leci przecież. Dlaczego tak szybko leci? Nie! O nie, o nie. Dobra. Teraz jeszcze wolniej. Trzeba jak najszybciej, jak naj, jak naj, tak zrobić, żeby ten czas jak najwolniej leciał. Pyk. Jeszcze to powiększę i jeszcze raz to powiększę. Jak powoli leci. Dobra, łatwo. Pięć, pięć sekund. No. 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 Ty, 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 ty. Zapomniałem już, jak się gra kretem, bo tak dawno już nim nie grałem. Ale już pamiętam. A, bo to trzeba rozwalić. A! No.
Kurczaki. A czterdzieści pięć sekund. To i tak jeszcze chyba nie zdążyłem. Nie, nie mam szansy, zdążę. pięć sekund mi zostało. Nie, gdzie tam? trzy, dwa, jeden. Nie, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Niestety. Dobra, trudno. Wyzwanie pistoletu. A. Oj, zepsułem. Jeszcze raz. Minuta trzydzieści. A mam trzy minuty, dobra. Kurde, no. No, nie wierzę. Naprawdę? No ej! Ale to jest po prostu... A! Tak, po prostu. No. No! Przecież to jest jakiś żart. Jezus, no. A! Jest takie głupie. Ja nie wierzę. No. Nie. Nie żartujecie. Stoję tak, to mi nic nie... <laughs> Jak ja tak stoję, to mi nic nie robi. Eee, już myślałem, że zdążę może, ale... Czy to będzie koniec? No. Nie mówcie, że mi zabrakło chwili. Nie mówcie, że to był koniec. To był akurat koniec.
Jak na razie teraz to ja muszę nagrać taki krótki film. Pewnie zastanawiam was, dlaczego yy, teraz dwa filmy wcześniejsze i ten film prawdopodobnie też, no i ten film też, mają tak po dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Ponieważ ja muszę nagrać takie małe filmy, ponieważ no po prostu nie mam czasu. Bo ja muszę, bo ja szykuję dla was coś bardzo dobrego. Muszę ogarniać dużo rzeczy, strasznie dużo rzeczy muszę ogarniać. Jeszcze dochodzi do tego, do tego dochodzi jeszcze szkoła i tak dalej. No więc dlatego nie będą takie krótkie, ale mam nadzieję, ale w następnym odcinku przyrzekam, że zrobimy ten most i bossa. Zrobimy to w następnym odcinku z Kirby and the Forgotten La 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 Land. No. Wróćmy do miasta. Ulepszmy się. Zobaczmy, jak to wygląda mniej więcej. I weźmiemy to na kolejny poziom. Pum, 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 pum. Zawsze stąd moneta wypada. Z tych kubków. Jak można sobie restartować takie zarabianie, zarabianie tylko przez te kubeczki. Nic więcej. <laughs> To by było ciekawe. Trochę też, też nudne pewnie, ale... I... Dobra. Dawaj. Uuu. Dragonfire. Mhm. I ten hełm z pazurów, dobra. No pluje ogniem. Albo znaczy zione ogniem, tak? A to? Robię sobie skrzydła i lecę tak na duży dystans, lecę na dół, ale też do góry. I podpalam też wszystko naokoło. Czyli podpalam, podpalam coś. Tutaj zostałem jeszcze te płomienie, wlatuję. I teraz jeszcze bardziej wlatuję i palę, dobra. No, jest to ciekawe. Bardzo ciekawe. I jeszcze to tak wlatuje. Ciekawe jest też to, Że no te umiejętności generalnie to są takie wspomagacze, takie, których w ogóle my nie potrzebujemy. Jeśli nie chcemy robić gry na sto procent, to w ogóle nigdy nam się nie przydadzą. Jeśli chcemy nie, jeśli nie chcemy robić gry na sto procent, to możemy olać wszystkie te zdolności, po prostu sobie grę przejść. Da się przejść bez umiejętności. Może taki, taki ciekawi mnie, czy ktoś kiedyś zrobi coś takiego, na przykład, że, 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 że ktoś kiedyś coś takiego zrobi, że zrobi bez żadnych umiejętności całą grę jak najszybciej. To by było ciekawe. Ale jak łowię, to zakładam czapeczkę i już nie mam tego. Już nie mam smoka. Ciekawe. Zobaczymy, co wyłowi tym razem. O nie! Dzień drugi. Dalej kontynuuję moje połowy. Mam nadzieję, że mi się uda. Dzień trzeci. Łowię dalej. Trafiam coraz słabsze rybki. Tym razem potrzebuję tylko trzech, więc niestety rybki spadają. I to bardzo złe, to mam tylko pięć monet. Muszę popracować. Już lepiej. Zarabiam dziesięć monet. Kolejne łowy. Wow, osiem tysięcy. Dzień czwarty. Łowię dalej, czekam na jakąś złote. Złotą rybkę, która spełni moje trzy życzenia. Niestety dalej jej nie mogę znaleźć. Ale zdobyłam takie rybki, które dają mi po dziesięć monet. Też nieźle. Kolejna czwóreczka. Kolejne rybki, które dają mi po dziesięć monet. Dzień piąty. Dalej ani śladu złotej rybki. Tracę nadzieję. Dalej bez żadnych rezultatów. Wydaje mi się, że jej tu już nie będzie. O nie! Ała! Nie, nic nie wyłowiłem. Szkoda. Dzień szósty.
Znowu trójeczka? Nie. Dobra. Teraz tryharduję. W sobotę tryharduję. Musi się coś udać. Dobra. Coraz lepiej. Kolejna rybka! Jej! Ale dalej nie złota. Dzień siódmy. Dobra, ostatni dzień tygodnia. Mam nadzieję, że uda mi się ją złapać. Wow. Co ciąża dzisiaj? Niestety. Łowi ostatni raz. Niestety. O, dobra, to będzie ostatni raz. No niestety. Dalej bez rezultatu. Dalej bez rezultatu. Dawaj. No czemu nie mogę tego wyłowić? Mam dosyć. Nie chce mi się wyłowić. Mam tego dosyć.